Dzień dobry, Robert Binkiewicz, Agrosimex. Dziś przygotowałem komunikat dotyczący zabiegów w sadach ziarnkowych i pestkowych. Serdecznie zapraszam. Zacznę od dobrej informacji, ponieważ dowiedzieliśmy się ostatnio o decyzji w sprawie zezwolenia na stosowanie preparatu Harvista w tym sezonie, czasowe zezwolenie w jabłoniach i w gruszach. Zezwolenie obowiązuje w terminie, w okresie od 25 lipca do 31 października. Więc jest to dobra wiadomość dla tych sadowników, którzy oczekiwali na taką możliwość właśnie stosowania Harvisty w tym sezonie. Wzorem lat poprzednich będziemy Państwa informowali o optymalnych terminach, okresach do zastosowania Harvisty na poszczególne odmiany jabłoni i grusz. Preparat jest w trakcie dostawy, więc proszę pytać o dostępność już za kilka dni w sklepach Agrosimex, u przedstawicieli handlowych, ale również u kolegów z firmy AgroFresh, która jest dostawcą Harvisty właśnie dla nas, dla Agrosimexu. To tyle, jeśli chodzi o Harvistę. Myślę, że jest to dobra informacja dla tych z Państwa, którzy mają dobre plony, mają dobre doświadczenie z zastosowaniem Harvisty w poprzednich latach i chcą po prostu utrzymać tą jakość oraz uniknąć strat i zarządzać odpowiednio zbiorami jabłek i gruszek. Tyle o Harviście. Jakie zabiegi, jakie zagrożenia, jakie zalecenia na najbliższe dni, jeśli chodzi o sady ziarnkowe, jabłonie i grusze oraz pestkowe, śliwy, czereśnie. Zacznę od jabłoni. Pierwsze, to co jest najważniejsze, to owocówka jabłkóweczka. Drugie pokolenie owocówki jabłkóweczki trwa, jest zagrożeniem dla wielu sadów. Ostatnie 5-7 dni to intensywne odłowy motyli w większości sadów. Oczywiście nie musi to być wszędzie, ale dlatego zawsze zachęcamy Państwa do tego, żeby monitorować precyzyjnie u siebie i wywieszać pułapki. Natomiast w większości lokalizacji, w których monitorujemy owocówkę jabłkóweczkę, te loty intensywne lub bardzo intensywne w ciągu ostatnich 5, 7, nawet 10 dni się odbywały. Dlatego najbliższe 2, 3, 4 dni to jest termin, kiedy powinniśmy wykonać dobry zabieg ochrony. W tej chwili polecamy zabieg jednym z preparatów, takich jak Shenzi, Inekorn albo Coragen, to jest ta sama substancja, takie samo działanie, albo przy niższej presji, tam gdzie zależy nam na tym też, żeby ograniczać ilość substancji aktywnych i wprowadzić preparat biologiczny, na pewno dobrym i skutecznym rozwiązaniem będzie preparat Grandex Max.
To tyle o owocówce i proszę tego nie bagatelizować. Jak tylko będą odpowiednie warunki do zabiegu, wykonać proszę zabieg przeciwko owocówce. Grusze. W gruszach, proszę Państwa, mamy wciąż zagrożenie, to żadna nowość, ale miodówka i zaraza ogniowa niestety wciąż jest zagrożeniem. Generalnie sytuacja z miodówką jest opanowana w większości sadów, ale to nie znaczy, że powinniśmy odpuścić i zaprzestać monitoringu, lustracji i ochrony. Generalnie ta presja w tej chwili już jest dużo mniejsza, niższa niż na przełomie czerwca i lipca. Niemniej jednak tam, gdzie obserwujemy młode larwy, prowadźmy, kontynuujmy nadal ochronę zapobiegawczą, czy częściowo interwencyjno zapobiegawczą, stosując środek Limocide albo nawóz Selectic X. I to wystarczy do kontroli miodówki przy tej takiej niższej w tej chwili już populacji, ale oczywiście nie odpuszczajmy tego. Inna sytuacja jest z zarazą ogniową. Niestety, ale ten problem nadal jest aktualny, obecny w wielu sadach, niestety, dlatego że mieliśmy okres infekcji, informowaliśmy o tym Państwa w komunikatach i ta ochrona zapobiegawcza była niezbędna. W większości sadów udało się skutecznie ochronić sady przed zarazą ogniową, ale nie wszędzie. Są takie sady i mamy sygnały też od Państwa, że niestety, ale wciąż pojawiają się objawy, nowe objawy porażenia przez zarazę ogniową i w młodych sadach, ale to są też sady, które ucierpiały wskutek gradobicia, więc szczególną uwagę zwróćmy na te sady. Jeśli tylko mamy obawy o to albo widzimy objawy, to kontynuujmy ochronę. Tym bardziej, że modele chorobowe wciąż pokazują duże, bardzo duże zagrożenie i sprzyjające warunki do infekcji zarazą ogniową. Kontynuujmy ochronę, używając takich produktów i nawozowych, ale i stricte preparatów, które są zarejestrowane pod tym kątem, ale w większości teraz to będą właśnie takie produkty, które mają takie dodatkowe działanie typu właśnie fytosarka, przy okazji ochrony przed parchem, czyli fosforyny, Wiflocal S, czyli wapń z nanosrebrem i Silver Phos albo Silver Mix, również nawóz oparty na jonach srebra. To są zabiegi zapobiegawcze, więc kontynuujmy ochronę tych sadów gruszowych, szczególnie zagrożonych zarazą ogniową, i wykonujmy te zabiegi regularnie. Jeśli chodzi o sady pestkowe, Mamy obecnie taką sytuację, że wczesne odmiany śliw i śliwki już są zrywane, ale te późne odmiany typu Prezydent, Top Hit jeszcze trochę powiszą, więc tutaj jest i będzie zagrożenie ze strony brunatnej zgnilizny przy tej pogodzie, przy tym przebiegu pogody, kiedy mamy przelotne opady, ale również owocówka śliwkóweczka. Więc analogicznie do jabłkóweczki, tutaj też powinniśmy wykonać dobrą ochronę, wykorzystując jeden z preparatów, które wymieniłem w jabłoniach, Coragen, Shenzi i Nekor, ta sama substancja. Wykonajmy ten zabieg przeciwko owocówce śliwkóweczce. Jeśli chodzi o brunatną zgniliznę, zwłaszcza w tych sadach, gdzie mamy dobre plony i obłożenie owoców jest duże, tam też będzie zawsze większe ryzyko, większa presja ze strony grzybów. Tutaj warto sięgnąć po typowy preparat do tego, dwuskładnikowy, albo Sketch, Switch, albo Samar. I tutaj w ten sposób zabezpieczajmy właśnie śliwy i śliwki przed porażeniem przez choroby grzybowe. W sadach czereśniowych, proszę Państwa, trzeba zwrócić uwagę teraz po zbiorach na zabiegi pod kątem raka bakteryjnego, więc może to być już Wiflo miedź bor, czy ASX miedź systemiczna, jednym słowem miedź aktywna, albo Silver Phos, Silver Max i tutaj też wykonajmy te 2-3 zabiegi, zwłaszcza w tym okresie takich przelotnych opadów, zabezpieczając sady czereśniowe przed rakiem bakteryjnym. Co z nawożeniem? Przypomnę tylko o kontynuacji zabiegów dolistnych i dokarmiania wapniem. Podzieliłbym ten program na dwie grupy. Dla odmian drobnoowocowych, takich jak Gala, Golden albo Pinowa, tam gdzie potrzeba też i wsparcia azotem, polecam Rosatop Calcium albo ASX Saletra Wapniowa jako zabiegi dolistne. Natomiast w Jonagoldach, w Ligolu, tam gdzie nie chcemy już wprowadzać azotu, polecam ASX Chelat Wapnia albo Metalosatę Calcium. To wszystko w tym komunikacie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.